Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej w sztabie wyborczym pana prezydenta Andrzeja Dudy, kandydata na prezydenta RP. Bardzo dziękuję za przybycie. Szanowni Państwo, pan prezydent Andrzej Duda jeździ po kraju, rozmawia z Polakami i nie robi tego tylko w kampanii wyborczej, ale robił to przez całe 5 lat swojej prezydentury. Jest jedynym prezydentem, który odwiedził wszystkie powiaty w całej Polsce. Pan prezydent rozmawia z Polakami, nie boi się ich, może spojrzeć im w oczy, ponieważ zrealizował swoje postulaty programowe sprzed 5 lat, ale równocześnie rozmawia z Polakami i wie, jakie sprawy ich bolą, wie, czego się obawiają, wie, czego chcą się dowiedzieć od polityków. I z tych rozmów wyłania się jasny obraz tego, czego Polacy oczekują od swoich reprezentantów, w tym również od prezydenta RP. My, jako Prawo i Sprawiedliwość, pan prezydent Andrzej Duda ma w tych kwestiach sprecyzowane poglądy. Był inicjatorem obniżenia wieku emerytalnego, był inicjatorem wprowadzenia programu 500+, jest jasnym i szczerym obrońcą polskiej rodziny, ale nie można tego z całą pewnością powiedzieć o jego kontrkandydatach, przynajmniej nie o wszystkich. Chcielibyśmy się dowiedzieć, jakie oni w zasadzie mają zdanie, bo część z nich jest mocno labilna, zmienia to zdanie w zależności od powiewu politycznego wiatru. Inni dość jasno mówią, co myślą i nie jest to coś, z czym my się zgadzamy. Bardzo proszę o materiał filmowy.
Czas wyborów. Czas pytań. Czy podpisałby pan ustawę likwidującą program 500+?
Nie ma takiej możliwości sfinansowania tego projektu, żeby państwo płaciło 500 zł miesięcznie.
To jest przekupywanie wyborców.
500+, ten program rozdawnictwa.
Ciężko stwierdzić, czy on tak relatywnie pomaga.
Czy podpisałby pan ustawę podwyższającą wiek emerytalny?
Chodź, tygrysie, zada jest twoja.
Projekt podnosi i zrównuje wiek emerytalny kobiet i mężczyzn.
Nie da się powrócić do tego niższego wieku emerytalnego.
Dłuższe składkowanie.
Obniżenie wieku emerytalnego, który jest kuriozalnym pomysłem.
Czy podpisałby pan ustawę o przymusowej relokacji imigrantów?
Jako kraj jesteśmy przygotowani właściwie na każdą liczbę.
Musimy przyjąć 2000 uchodźców.
Przyjmiemy tych kilkaset osób do Polski.
Czy podpisałby pan ustawę wprowadzającą małżeństwa i adopcję dzieci przez pary homoseksualne?
Bardzo bym chciał być pierwszym prezydentem Warszawy, który takiego ślubu mógłby udzielić.
Barwy tęczy, no to jest flaga spółdzielców na przykład.
Dzisiaj się tutaj spotkaliśmy na podpisaniu karty LGBT.
Żeby transparenty były inne, a kolor nie tylko biało-czerwony, ale tęczowy, to trzeba zacząć w przedszkolu. Macie na to pomysł?
Najpierw przyzwyczajamy ludzi, że związki partnerskie to nie jest samo zło. Potem łatwiej będzie o równość małżeńską z adopcją.
Czy podpisałby pan ustawę zastępującą złotówkę walutą euro?
Polska powinna do strefy euro wejść. Tak.
Trzymajcie się ciepło.
A ty chcesz, żeby Polska taka była?
Szczery to ja jestem szczery tylko w stosunku do swoich zmarłych przodków.
Dziękuję serdecznie. I te pytania chcemy zadać naszym kontrkandydatom. Chcemy jasnych odpowiedzi. Koniec ze zmienianiem zdania, koniec z mówieniem opłotkami. Chcielibyśmy jasno dowiedzieć się, co w tych pięciu istotnych sprawach, które interesują Polaków, o których Polacy mówią na spotkaniach, co mają do zaproponowania nasi kandydaci. Oddaję głos panu posłowi Rafałowi Bochenkowi.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich Państwa. Szanowni Państwo, w tej kampanii prezydenckiej wyścig o fotel prezydenta trwa już oczywiście od kilku dobrych tygodni, ale wciąż nie ma rozmowy na poważnie, wciąż nie rozpoczęła się debata programowa i to czas na prawdziwą debatę o programie i o konkretach. Dlatego dzisiaj spotykamy się tutaj wspólnie z moimi kolegami parlamentarzystami, by porozmawiać i zadać pytania wszystkim kandydatom ubiegającym się o fotel prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, co zrobią w bardzo konkretnych sytuacjach. Szanowni Państwo, rząd Prawa i Sprawiedliwości, jak również pan prezydent Andrzej Duda od samego początku stawiał na rodzinę, na polską rodzinę i czego wyrazem oczywiście jest podpisanie dzisiaj karty rodziny. Karty rodziny, która jest swoistym symbolem obrony polskich rodzinnych wartości. Jest z jednej strony podsumowaniem tego, co się działo na przestrzeni ostatnich 5 lat i co zostało zrobione dla polskich rodzin podczas ostatnich 5 lat prezydentury pana prezydenta Andrzeja Dudy. I również ta karta zawiera plany pana prezydenta Andrzeja Dudy, konkretny program na kolejną pięciolatkę. Szanowni Państwo, pozwolicie, że rozpocznę od pierwszych dwóch kluczowych pytań. Pytań, które dzisiaj miliony Polaków sobie w domach zadaje i pytają, rozmawiając między sobą, czy którzy kandydaci podpiszą ustawę, która podniesie na nowo wiek emerytalny. Wszyscy doskonale wiemy, że wśród polityków, którzy dzisiaj kandydują na urząd prezydenta, są ci, którzy byli twarzami tych niekorzystnych zmian, które miały zmusić Polaków do pracy aż do śmierci. Wiemy doskonale, że Władysław Kosiniak-Kamysz był tym, który promował podniesienie wieku emerytalnego dla wszystkich Polaków, również dla rolników. Szanowni Państwo, kolejnym pytaniem, które chciałbym postawić wszystkim kandydatom, to pytanie o to, czy podpiszą ustawę, która zlikwiduje program Rodzina 500+.
Program, który zmienił oblicze polskich rodzin, który przywrócił godność polskim rodzinom. Program, który zlikwidował w wielu przypadkach ubóstwo w polskich rodzinach, a bardzo często wszyscy doskonale byliśmy tego świadkami. Wielu polityków, którzy dzisiaj kandydują w tym wyścigu prezydenckim, nazywali ten program czystym rozdawnictwem. My na to się nie godzimy.
Szanowni Państwo, prezydent Andrzej Duda podpisał nie tylko ustawę wprowadzającą świadczenie pieniężne w postaci 500 zł dla dzieci wspierającą polskie rodziny, ale dzisiaj podpisał również kartę rodziny. I to jest jedna z osi sporu tej kampanii. Prezydent Duda wspierający rodzinę, której fundamentem najczęściej jest małżeństwo, zgodnie z konstytucją tworzone przez rozumiane jako związek kobiety i mężczyzny. A z drugiej strony mamy jednego z kandydatów, Rafała Trzaskowskiego, który podpisał pierwszą w Polsce warszawską kartę LGBT+. Kartę LGBT+, która nie tylko otwiera drogę do seksualizacji dzieci, zdaniem specjalistów często wbrew woli rodziców albo bez pytania rodziców o zdanie, ale także wprowadza z automatu patronat prezydenta stolicy nad Marszem Równości. A na Marszu Równości bardzo często padają postulaty już nie tylko wprowadzenia małżeństw homoseksualnych, ale także możliwości adoptowania dzieci przez te małżeństwa. Słyszeliśmy zresztą o tym, widzieliśmy na spocie wypowiedź wiceprezydenta Rafała Trzaskowskiego, czyli pana Rabieja, który mówił wprost, że taka jest strategia. Najpierw związki partnerskie, potem małżeństwa homoseksualne, a potem możliwość adopcji dzieci przez te małżeństwa homoseksualne. A Rafał Trzaskowski mówił wprost, że chciałby być prezydentem, który takiego ślubu udzieli i byłby z tego dumny. Stąd nasze pytanie do wszystkich kandydatów, ale głównie do Rafała Trzaskowskiego. Czy podpisałby pan ustawę wprowadzającą małżeństwa, a potem adopcję dzieci przez pary homoseksualne?
Wolność i szczęśliwa rodzina to nie tylko kwestie związane z 500+ czy krótkim wiekiem emerytalnym, to również wolność ekonomiczna i dobrobyt, a tą kwestię reguluje choćby własna waluta. Polska jest jedną z najlepiej rozwijających się gospodarek w Unii Europejskiej, ale ostatni kryzys związany z koronawirusem pokazał, jak ważne jest posiadanie własnej waluty, jak ważne jest to, aby Narodowy Bank Polski, a nie Europejski Bank Centralny regulował takie kwestie jak choćby stopy procentowe, które są niezwykle ważne w radzeniu sobie z kryzysem gospodarczym. I kryzys pokazał, że mamy problem też z europejską solidarnością. Dlatego niezwykle istotnym pytaniem jest kwestia związana z walutą. Jaki jest stosunek kontrkandydatów prezydenta Andrzeja Dudy do wprowadzenia waluty euro? Wiemy, że mimo iż Zjednoczonej Prawicy udało się podnieść prawie o 100% płacę minimalną, udało się podnieść płacę średnią o 10%, wiemy, że jeszcze nie jesteśmy na poziomie europejskim, dlatego nie chcemy, aby wypłaty dla polskich rodzin skupiały się w jednym banknocie po 500 euro. Dlatego stawiamy to pytanie dzisiaj publicznie.
Ostatnim, ale bardzo ważnym pytaniem, pytaniem o nasze bezpieczeństwo jest pytanie do wszystkich kandydatów, czy podpisaliby ustawę, która akceptowałaby taki sankcyjny system Unii Europejskiej narzucania migracji nielegalnych imigrantów do Polski. Pamiętamy rok 2015, kiedy to Platforma Obywatelska, Polskie Stronnictwo Ludowe chciało przyjąć 2, 5, 7 tysięcy, a potem być może i więcej muzułmańskich imigrantów wbrew woli milionów Polaków. I pamiętamy również to, co robiła administracja rządu PO-PSL. Szukali w każdej z polskich gmin mieszkań dla tych nielegalnych muzułmańskich imigrantów kosztem na przykład rodzin wielodzietnych, kosztem matek, które wychowują dzieci niepełnosprawne, kosztem rodzin, które czekają na mieszkanie przez wiele, wiele lat. To był plan Platformy Obywatelskiej, Polskiego Stronnictwa Ludowego. Rząd Zjednoczonej Prawicy pokazał, że potrafimy pomagać ludziom poza granicami Polski w sposób skuteczny. Rząd Zjednoczonej Prawicy i przede wszystkim pan prezydent Andrzej Duda stoją za Polakami i zdecydowanie mówią nie nielegalnej imigracji. Jakie jest w tej sprawie zdanie pozostałych kandydatów? Czy podpisaliby ustawę sankcjonującą mechanizm Komisji Europejskiej sprowadzania do Polski imigrantów?
Dziękuję serdecznie. Te pytania, te 5 pytań porusza sprawy kluczowe dla polskiej przyszłości, dla polskiego rozwoju, dla polskiego bezpieczeństwa, dla bezpieczeństwa polskich rodzin i sprawy, które są niezwykle istotne w nadchodzących 5 latach. Dlatego stawiamy te pytania i nie stawiamy ich tylko tutaj przed państwem, telewidzami, dziennikarzami. Moi koledzy za chwilę wyruszą do sztabów naszych kontrkandydatów, żeby poprosić o odpowiedzi, przekazać tę deklarację, którą tu prezentujemy i poprosić o odpowiedzi w tych kluczowych kwestiach. Mówimy, sprawdzam, chcemy dowiedzieć się, kto ma jakie poglądy rzeczywiście, kto jest w stanie się pod czym podpisać.